Hej, hej, witajcie na moim kanale. Dzisiaj filmik informacyjny, w którym wam powiem troszkę o tym, co się będzie teraz działo na moim kanale. No bo będzie teraz trochę dziwnie, inaczej. Tak jak niedawno, czyli że co kilka <laughs> miesięcy jakiś filmik albo tygodni. To zależy, wiadomo, jak, jak tam będzie szło, bo teraz się zaczyna szkoła i tak dalej. No. Zaraz utworzymy sobie klub z mojego tabletu. Pokażę wam go właśnie na moim telefonie, jak już go stworzę, więc musimy się podładować tylko telefon. Okej. Ale mam lagi. Czemu mi się telefon... Czemu mi na telefonie laguje? Net mi nie chodzi znowu. No, muszę transmisję za chwilę włączyć. A to po tej gierce. Dobra, widzę, że tam się nawalają. Giń. No. I odcinki będą teraz rzadziej. Jakość dźwięku będzie też słabsza. No ogólnie wszystko będzie tutaj teraz słabsze. No bo tutaj już wiadomo, wszystko się dzieje. Nie na moją korzyść. Czekajcie, użyjemy sobie. Galimy tutaj tego Daryla. W Brawl Stars już, już, już troszkę bardziej ogarniam. Ja, przepraszam tutaj. Ale okej. Okay. Lecimy. Jeśli byście chcieli ze mną nagrać odcinek, to w moim drugim klubie, w moim klubie będzie moje I D do głównego konta i napiszecie mi po prostu w klubie, chcę z tobą nagrać odcinek, ja wam będę informowała, kiedy na Discorda będziecie mogli wpadać, jeśli umiecie ogarnąć Discorda, wiecie, tak boty, wszystkie rangi i tak dalej, no to byście mogli napisać w komentarzu, ja bym wam wtedy dała, wiecie, administratora, abyście mi pomogli, bo ten serwer, który mam, to ma na razie nic prawie, <laughs> tylko wiecie, po prostu stworzony jest, tak jakby nowy, więc no możecie po prostu wpaść, ja wam dam link w opisie. Jeśli umiecie ogarnąć, to napiszcie po prostu, a ja wam tam dam administratora, wiecie, wszystko takie rzeczy podstawowe. Czekajcie. Okej. No i zaraz stworzę klub. Musimy się podładować troszkę tablet, bo był rozładowany. Jak już go stworzę, po prostu będzie gdzieś... Ach, chciałam neta włączyć, dobra, za późno. Już nie mam chyba takich lagów. Dobra. Co ja robię? W ogóle nie wiedział, nikt nie wiedział, że mapa Nachtreiber może być mapą na Showdowna normalnego, wiecie, zwykłego, nie na grze dla znajomych, tylko na zwykłej gierce.
Hmm, czekajcie. Sobie tutaj hasło wpisuję. I zaraz włączę Brawla. Jak już skończę tę gierkę. Okej. Dobra. Dobra. To będzie oczywiście z mojego innego konta stworzony. Na tamtym nie będziemy nagrywać. Nie wierzę. Ładuj się. To ja wracam. Chociaż w sumie pokażę wam to wszystko. Okej. Dobra. Teraz mnie wywali. Wybiorę tu jakieś konto. Dobra. Już się łączy. Inne urządzenie, jak widzicie. Ja już wchodzę z tabletu, już przelogowuję sobie konto. Dobra, już mogę wchodzić. Ale okej. Dobra. A, dajcie mi tu jakieś konto moje. Czekajcie. Niech jest to konto, chyba go nikomu nie dałam, żeby mi tam, wiecie, nie zmieniał klubu ani nic. Dobra. Przepraszam tutaj za to, ale jest to jeden z moich widzów. Okej, no dawaj, sobie tylko tu podbieram wszystko za darmo ze sklepu. Bo mnie mega długo nie było na tym koncie. Dobra, w dupie. Sobie tu podbieram to.
Dobra, okej. Teraz tak. Klubik. Utwórz klub. Nazwa klubu. Czas pomyśleć, jak by tutaj dać nazwę. Mm. Czekajcie. Widzowie może. Wiecie? Czekajcie, jakby tutaj nazwać? Nie widzowie, bo to za długie. Kurczę, ciężko jest wymyślić nazwę klubu. Czekajcie. Może... Kurczę, i się nie zmieściło. No to tak zróbmy. Dobra, opis zaraz dodam właśnie z telefonu, co zobaczycie. Wszystko już tam za chwilę chyba można pozmieniać. A nie mogę pozmienić, bo musiała wyjść z tego klubu. Dobra, wyjdę na chwilę z tego klubu tutaj. Teraz tak, utwórz. Teraz sobie tam wbijemy. Um, Z W. Okej, opuść. Mój klub nazywa się Widzowie B S Juli. Udało się zmieścić. Widzowie B S Juli. Tak jest. Tutaj, no to jest moje drugie konto Jula. Ale tam może zmienię nick, zobaczę za chwilę. Więc teraz tak, tutaj um, dołącz. Mm, tutaj dam sobie dowódcę oczywiście, <laughs> bo to jest mój klub. Mm, tu nie pamiętam, jak to się wszystko robiło. Powinno być awansuj i na jakie stanowisko, żeby tyle razy tego nie robić. No ale dobra. E, awansuj.
Dobra, nie będę wchodzić już z powrotem tam do klubu. Jakoś się tam wytłumaczę. Dobra, git. To tam już nieważne to, co jest na czacie, więc teraz lecimy. Tutaj tablet mogę włączyć. Więc lecimy. Odznaka będzie jakaś tam ładna, powiedzmy. Na pewno będzie różowa i to będzie może różowy... Różowa gwiazda. Dobra. I teraz opis. Co ja odwalam? Czekajcie. E, YouTube. Co ja robię? Czekajcie. YouTube. Brawl Stars Julia. Dalej, teraz tak, tu się gdzieś, tu gdzieś, bo tu jest ta kreska. Dalej. Gdzie? Dobra. Y, trzy dni, nie dbi, dni offline kick. I tą zasadę będę pilnowała, najwyżej wezmę sobie kogoś do pomocy z was, z kim mam kontakt po prostu, wiecie, Messenger lub któryś tam, wiecie, z, wiecie, media społecznościowe, Messenger, Instagram, żebyśmy mogli się porozmawiać, gdyby coś się działo w klubie niedobrego. Więc no to też, yy, czekaj, trzy dni offline kick. Co by tu jeszcze dać? Poczekajcie chwilę, żeby tylko włączyć na, na chwilę tablet. Hmm. Ojku, dobra. Szukamy w tablecie. Co tam jeszcze musi się <laughs> znaleźć w takim opisie? Bo jestem głupia. Aha. W... Wulgaryzmy. Wulgaryzmy. Kick. To też jest ważne, żeby się mile, mile się do siebie odzywali tam. Um, czekajcie. Szukaj klubów. Mhm, byle jaki. Dobra, taki, w którym jest dość dużo osób, żeby wiecie, był tam jakiś opis. Sobie poszukamy. Nigdzie nie ma <laughs> opisu, są jakieś tam, wiecie, byle jakie, ale tam nas nie interesuje. Czekajcie, może weźmiemy um, Więc co weźmiemy? Kolce, Spike albo jakiś ten klub, wiecie. Wiecie, o co chodzi, nie? Wiecie, o co chodzi, tylko muszę znaleźć ten klub. Bo tam powinien być dość mocny opis. Sobie troszkę śpom- Tak, kolce Spike'a, dobrze myślałam. Główka pracuje. Czekajcie, muszę szukać. No, Tori. Lubię oglądać dość Toriego. Ale przecież tam jest tylko o akademiach, Boże, nie. Dobra, weźmy jakiś byle jaki z tego. Tutaj. Past Power. Oferujemy turnieje, sparingi pięć dni. Eee, grupa M S Discord. Brak kultury. Dobra, nie. No takich ja nie wezmę, wiecie, będę tam byle jakie. Co tutaj wziąłem? Coś trzy na trzy. Su element trzy na trzy. Tak. Proszę nie o rangi Kick. Nie wiem, czy w ogóle dobrze piszę, bo mi klawiatura zasłania. Ale jeszcze coś tam dodamy może. Na przykład ten, jakiś balony B S. O, balony B S Dexiego też oglądałam. Na pewno oglądałam i oglądam chyba jeszcze, ale pewno nie jestem. To nic nie ma. Niektórych tam youtuberów kojarzę, bo wiadomo się ogląda. Tribes, Murs, jakiś... Dawać mi tu jakieś dobre azylki. Discord, chat, to Shining Stars i nie wiem, no. Wiecie, znajdziemy jeszcze może jakiś Mordy Domino. Czekajcie, o, chyba oglądałam, czekaj. Muszę Mega dom... Nie, dobra, nie oglądałam, ale kojarzę skąd ten klub. Mm. A też tu nic nie ma. Spoko jest spoko. Co za klub fajny. Dobra, czekajcie. Chcemy, zapraszamy. Dobra, i to wszystko na razie. Zapraszamy. Mam nadzieję, że jest git. Gotowe? Czekajcie. La, la, la. Chyba git. Od... Czekajcie, ja mam na tym koncie trzynaście tysięcy, więc weźmiemy na razie klub od pięciu.
Słuchajcie, wrócę za chwilę. Okej. Dobra. Czekajcie. Typ otwarty. Przynajmniej na razie tak, nie wiem, do trzydziestu osób, ale pewnie i tak tyle nie wbije. No ale do trzydziestu osób będzie przynajmniej otwarty, może więcej. Więc taki jest klub nasz. Tu na drugim koncie muszę mieć zastępcę dowódcy, żeby wiecie, w razie W tam coś ogarniać. No i co? Tak wygląda klub. Możecie wchodzić. <laughs> Miło będzie mi was widzieć w tym klubie. Nawet patrzcie, jak się idealnie ułożyło, że zapraszamy mamy na samym dole. Zmienię sobie od razu na język angielski, bo polski mi troszkę nie odpowiada. Zawsze miałam polski, ale też tak jakoś mnie na angielski wzięło. Zmieniamy sobie na angielski. Dobra. Connecting to server. No. Okej. Tak to się prezentuje. O, czekajcie, news. Coś tu mamy. Aha, jakieś wideo jest pewnie. Czekajcie, Star... Star Park? Tutaj, za, tu się ogarnia. Jakiś Star Park. A, sobie muszę tu patrzeć. Ale... Okej. Okej. Okay. Lecimy. Zagramy sobie jeszcze jedno duo. Dobra. Dobra. Okej. Dobra. Okej. I lecimy. Dobra.
Dobra, jest git, lecimy nawalać.
Ja pierdzielę, Julka.
Siudam.
Ty już nie masz pięciu lat. Ty nie umiesz butów wytrzepać na dworze?
Wycieraczkę ostatnio wycierałam.
Co?
Wycieraczkę ostatnio wycierałam buty.
Tam jest kratka przed wejściem jeszcze.
Okej. Ja będę kończyła ten odcinek. Więc jeszcze raz klub się prezentuje tak. Za chwilę tutaj będę usuwała znajomych tych, co są już kilka dni nieaktywni. No, więc ja się z wami żegnam. Pa!